Chrząszcz. 13 w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask szczebrzeszynianie, cóż ma znaczyć to tarzanie? Trzeba wezwać by lekarza, zamiast brzmieć ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim zawsze chrząszcz brzmi w trzcinie. A chrząszcz odrzekł niezmieszany, przyszedł w końcu czas na zmiany. Drzewi chrząszcze w trzcinie brzmiały, teraz będą się tarzały.
Czyżyk. Czesał Czyżyk czarny koczek, czyszcząc w koczku każdy loczek, po czym przykrył koczek toczkiem, lecz część loczków wyszła boczkiem.
Grzeczna dama. Grzecznej damie tuż nad uchem brzuchomówca brzęczał brzuchem. Brzdęk, brzdęk, brzdąkał na gitarze, niczym jazzman grał na tarze. Bzyczał jak na wiolonczeli i brzmiał niczym trzódka trzmieli. Skrzypiał wdzięcznie jak skrzypeczki i podzwaniał jak dzwoneczki. Grzeczna dama oburzona rzekła strasznie obrażona: Uhuhu, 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 ależ panu burczy w brzuchu.
Muszka. Mała muszka spod łopuszka chciała mieć różowe nóżki. Różdżką nóżki czarowała, lecz wciąż nóżki czarne miała. Po co czary, moja muszko, różdż się muszczkiem, a nie różdżką. Wyrzuć wreszcie różdżkę muszki. Wyrzuć wreszcie różdżkę muszki i unuwaj wróż swe nóżki.
Grzecznej damie tuż nad uchem brzuchomówca brzęczał brzuchem. Brzdęk, brzdęk, brzdąkał na gitarze, niczym jazzman grał na tarze. Brzyczał jak na wiolonczeli i brzmiał niczym trzódka trzmieli. Skrzypiał wdzięcznie jak skrzypeczki i podzwaniał jak dzwoneczki. Grzeczna dama oburzona rzekła strasznie obrażona: Uhuhu, uhuhu, ależ panu burczy w brzuchu.
Chrząszcz. 13 w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask szczebrzeszynianie. Cóż ma znaczyć to tarzanie? Wezwać trzeba by lekarza. Zamiast brzmieć, ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim zawsze chrząszcz brzmi w trzcinie.
Wróbelek Walerek. Wróbelek Walerek miał mały werbelek. Werbelek Walerka miał mały felerek. Felerek werbelka naprawił Walerek. Wróbelek Walerek na werbelku gra.
Muszka. Mała muszka spod łopuszki chciała mieć różowe nóżki. Różdżką nóżki czarowała, lecz wciąż czarne nóżki miała. Po cóż czary, moja muszko? Różże muszczkiem, a nie różdżką. Wyrzuć wreszcie różdżkę wróżki i unurzaj w różu nóżki.
Cietrzew. Trzódka piegży drży na wietrze, trzeszczą w zbożu skrzydła chrząszczy. Wrzeszczy w deszczu cietrzew w swetrze, drepcząc w kółko pośród gąszczy.
Chrząszcz. 13 w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask szczebrzeszynianie. Cóż ma znaczyć to tarzanie? Wezwać trzeba by lekarza. Zamiast brzmieć, ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim zawsze chrząszcz brzmi w trzcinie. A chrząszcz odrzekł niezmieszany: Przyszedł wreszcie czas na zmiany. Dawniej chrząszcze w trzcinach brzmiały, teraz będą się tarzały.
Szczeniak. W gąszczu szczawiu we wrzeszczu klaszczą kleszcze na deszczu. Szczeka szczeniak w szczuczynie, szepcze szczygieł w szczelinie. Piszczy pszczoła pod pszczyną, świszcze świerszcz pod leszczyną, a trzy pliszki i liszka taszczą płaszcze w szypliszkach.
Chrząszcz i gąszcz. Pewien chrząszcz się zaszył w gąszczu i przez 3 dni z rzędu drzemał. Gąszcz z przekąsem szumiał. Chrząszczu, czyżby cię zeżarła trema? Chrząszcz powinien brzmieć z urzędu, jak Szczebrzeszyn nam donosi, a ty nie brzmisz 3 dni z rzędu. Nie dajże się chrząszczu prosić. Chrząszcz zazgrzytał, nie wytrzymam, po czym chrząknął dość niegrzecznie. Chrząszcze brzmią wyłącznie w trzcinach, no a w gąszczach niekoniecznie.